Panie marszałku, Dolnośląska Inicjatywa Pokoleniowa. Tak naprawdę o co chodzi w tym projekcie?
Mamy bardzo aktywnych seniorów na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu, i na całym Dolnym Śląsku, ale robimy nowy, innowacyjny projekt, który ma łączyć pokolenia, czyli chcemy, żeby seniorzy wspólnie z młodymi osobami tworzyły wspólne projekty. Chcemy, żeby wymieniali doświadczenia, czyli celem tego projektu jest łączenie pokoleń. 700 tysięcy złotych przekażemy dla klubów seniora, 10 tysięcy na jeden projekt i to, co jest ważne, nie trzeba mieć wkładu własnego, więc te 10 tysięcy, które przeznaczył Sejmik Województwa Dolnośląskiego na ten program, będzie realizowało cały projekt, można powiedzieć, w danej Radzie Senioralnej. Ale to, co jest bardzo ważne, to łączymy pokolenia, czyli muszą to być wspólne projekty młodych ludzi i seniorów, czyli wymieniamy doświadczenia. Młodzi ludzie mogą pokazać, jak obsłużyć smartfon, jak w cyberbezpieczeństwie trzeba się poruszać, a seniorzy pokażą, opowiedzą o historii, opowiedzą o kulinariach, które są naszą historią. Także to jest taki projekt, który ma łączyć pokolenia i taką mam nadzieję, że będzie duża aktywność seniorów, bo to oni będą składać wnioski, ale będą swoich wnuków, swoich znajomych ze swoich małych miejscowości, ale też i miasteczek łączyć pokolenia będziemy.
Panie marszałku, a ja przewrotnie zapytam o chęci obu stron do współpracy. Sądzi pan, że taka chęć jest?
Ja myślę, że taka chęć jest, bo ja już zauważyłem w tamtym roku, jak były projekty rad senioralnych, to sam u siebie zauważyłem w swojej miejscowości, gdzie takie spotkanie się odbywało w Kondratowicach, Rada Seniorów ze Strzelina to organizowała, że właśnie młodzi ludzie projektowali, jak i również razem z seniorami projektowali i realizowali takie projekty artystyczne, czyli malowanie na szkle było, były wspólne projekty takie przyrodnicze, więc myślę, że na pewno znajdą. Seniorzy są bardzo kreatywni, mają dużo czasu, są kreatywni i na pewno wymyślą fantastyczne projekty z młodym pokoleniem.
Zarząd Województwa Dolnośląskiego dostrzega coś, co się nazywa inicjatywą międzypokoleniową. My, realizując wiele programów, zawsze zastanawialiśmy się, jak można ulepszyć to. Mieliśmy programy dla młodych, mieliśmy programy dla seniorów, mieliśmy programy dla młodzieży szkolnej i tak dalej. I dzisiaj postanowiliśmy zrealizować coś, co będzie łączyło te wszystkie inicjatywy. I właśnie w ten sposób powstał taki program, który w moim przekonaniu jest świetną odpowiedzią na potrzeby dzisiejszego świata. To znaczy seniorzy mają wiedzę, mają określone doświadczenia, mają pewną życiową mądrość i chcielibyśmy, żeby młodzi ludzie chcieli z tego skorzystać, ale w zamian, żeby coś dali innego. Swoją wiedzę w obszarze nowych mediów, cyberbezpieczeństwa, Organizowania technologii, które mogą seniorzy także wykorzystać, bo jak wszyscy wiemy, każda babcia i każdy dziadzio ma dzisiaj telefon i świetnie z tego korzysta. Ale fajnie by było, żeby razem realizowali różne inicjatywy. I czy będzie to wymiana doświadczeń, czy będzie to wspólne działanie, czy będą to wspólne spacery dotyczące też pewnej wiedzy historycznej na przykład, o poszczególnych miejscach, o tym, jak te miejsca się zmieniały, to to zostawiamy już bezpośrednio klubom seniora. Takich klubów jest sporo. Na Dolnym Śląsku prawie 350, we Wrocławiu 140. Więc jeżeli mamy 500 tysięcy osób, które są w wieku senioralnym na Dolnym Śląsku, to chcielibyśmy, żeby ta inicjatywa wychodziła w takim współczesnym kierunku, żeby seniorzy spotkali się z młodymi, a żeby młodzi chcieli się spotkać z seniorami. I myślę, że będą z tego naprawdę ciekawe projekty i takich projektów oczekujemy. Nowatorski, zupełnie inny projekt, do tej pory pierwszy raz realizowany, teraz pierwszy raz realizowany, do tej pory nie patrzyliśmy w ten sposób jako sejmik na sprawy międzypokoleniowe, więc bardzo się cieszę, że są pieniądze do wzięcia z wykorzystaniem właśnie fajnych pomysłów, czy to seniorów, czy młodych, czy wespół zespół coś wymyślą i stworzą. Na pewno dostaną na to dofinansowanie przez Klub Seniora i bardzo to cieszy na pewno nas jako osoby, które pracują nad takimi programami, które mają zmieniać życie Dolnoślązaków.
Pani dyrektor, inicjatywa międzypokoleniowa. Jak doszło do tego, że Urząd Marszałkowski wymyślił właśnie taką współpracę międzypokoleniową?
Ja myślę, że wypływa to tak naprawdę oddolnie. Tego typu działania odbywają się na terenie całego Dolnego Śląska, w pomniejszych gminach, ale odbywają się bezkosztowo i szczerze powiedziawszy, myślę, że mamy sygnały z klubów seniora, w których brakuje środków na tego typu aktywności. Te działania odbywały się i to nie jest nowy termin oczywiście, natomiast myślę sobie, że są to jedne z bardziej takich funkcjonalnych działań aktywizujących zarówno osoby starsze, ale także dające, myślę, że dobre doświadczenia osobom młodym też w kontekście nauki tolerancji, poznawania siebie nawzajem, a myślę, że warto w tego typu działania iść.
A technicznie, pani dyrektor, jak to będzie wyglądało właśnie w tym ujęciu? Gdzie, kiedy można zaaplikować i o ile?
Aplikujemy w Dolnośląskim Ośrodku Polityki Społecznej. Wnioski można składać w formie elektronicznej, podpisywane będą tylko i wyłącznie, wypełniane tylko i wyłącznie ePUAP-em. Wnioski składane będą w okresie od 10 marca do 21 marca teraz bieżącego roku. Jeżeli chodzi o samą inicjatywę, realizacja jej może się odbywać od 1 maja do 30 listopada tego roku. Zapraszamy do sprawdzenia stron internetowych www.dops.wroc.pl, ale także na naszej stronie Biuletynu Informacji Publicznej.